Jak dostałam pałeczkę, to wydawało się, że jesteśmy wysoko, a wychodzę na prostą, patrzę, oj, jestem ostatnia! <laughs> I wtedy tak poczułam e, taką sportową rywalizację. Mam tą pałeczkę w ręku, mogę lecieć i po, jak nagle się poczułam, jakbym dostała nowych sił. I mówię, dobra, miała być stara Iga, czyli klasycznie. Na początku łuku zasuwam po trzecim torze, bo po pierwszym za łatwo. Trochę nadrobiłam dystansu, ale nie straciłam na tym siła, tylko zyskałam miejsce, więc super. Przed biegiem byłam taka niepewna, że tutaj wychodziłam i miałam taki niepokój w sobie, że od dawna nie startowałam na tak ważnej imprezie, więc no byłam niespokojna, ale już chyba wszystko wraca na swoje tory. Już teraz naprawdę sztafeta mix jedzie do Paryża dzięki między innymi starej Idze i młodym chłopakom i dziewczynom.